Witamy bardzo serdecznie w studiu mecenas Piotr Wachowski. Dobry wieczór.
Dzień dobry.
Rozmawiać będziemy o pieniądzach. To jest temat, który w kryzysie pojawia się bardzo często. Niestety od strony prawnej wiele z tym problemów może być. No, o pożyczkach będziemy rozmawiać, ale nie takich bankowych, tylko bardziej personalnych. Co zrobić, jak zabezpieczyć nasze pożyczone pieniądze? Przede wszystkim zapytam, no co w przypadku, kiedy mamy umowę, sporządziliśmy sobie umowę pomiędzy dwoma stronami, no i ta osoba, której pożyczyliśmy pieniądze, nie chce nam tych pieniędzy oddać.
Pierwsza rzecz, podstawa jest taka, że za często widzę to, że ludzie nie mają tych umów, ale mówmy teraz, że jest umowa. Nie ma wyjścia, jeżeli ta osoba nie chce płacić, trzeba iść do sądu. Także musi być, niestety, musi być sprawa założona.
To nie jest tak, że z tym dokumentem, czy to będzie 15 stron, czy kartka papieru, gdzie będzie napisane, że jesteśmy winni pieniądze, pójdziemy do innego miejsca, to musi być sąd.
Tak, czy to będzie jedna strona, czy 15, czy 25, niestety, jeżeli nie chcą płacić, musi być sprawa założona.
No jak sąd, to adwokaci, pośrednicy i tak dalej, i tak dalej, ale czy nie ma takiego sposobu, żeby no uprościć to wszystko, żeby no, uproszczając zaoszczędzić pieniądze?
Absolutnie. Jest sposób. Podstawa, tak jak mówiliśmy, że jest umowa. Także tą umową możemy sobie tą całą sytuację ułatwić. Także przykładowo, gdzie będzie sąd, możemy kilka różnych rzeczy wpisać w tej umowie. Przykładowo, gdzie będzie sąd, czy najpierw trzeba pójść do sądu, czy musi być najpierw tak zwane arbitration, różne rzeczy, ale jedna bardzo ważna rzecz, która jest bardzo rzadka, bardzo rzadko jest używana, to jest tak zwana klauzula, która nazywa się Confession of Judgment.
Co ona oznacza?
Mniej więcej to jest to, że ktoś się przyznaje do wyroku. Także
Zanim ten wyrok jeszcze zapadnie?
to znaczy nie, jest to umieszczone w tym dokumencie, że w tej umowie, że ktoś się zgadza na to, że może być ugodowy, że może być wyrok.
Że jeżeli nie odda pieniędzy, to tak czy inaczej ta sprawa trafi do sądu, ale ta procedura będzie uproszczona i no nie trzeba będzie wstawiać się w ogóle w sądzie?
Tak. To znaczy nie, ta osoba, która oskarża, po prostu, która chce otrzymać swoje pieniądze, niestety jednak musi założyć tą sprawę w sądzie. Z tym, że procedura tak wygląda, że idzie się do sądu. Here, zacznijmy od początku. Najpierw musimy mieć tą klauzulę w tej umowie, także jest umowa sporządzona dobrze. Wtedy I na pewno trzeba wysłać jakiś list, że ktoś jest dłużny te pieniądze i jeżeli nie zapłaci tych pieniędzy, że idziemy do sądu. Nawet, ale to jest fajnie, żeby ten list wysłać, to nawet nie musi być robione. Wtedy się zakłada się sprawę w sądzie, skarży się w sądzie i automatycznie po prostu można pójść do sądu i bez tamtej, nawet wiedzy tamtej osoby można załatwić tak, że będzie wyrok.
No właśnie, a czy dłużnik musi być w jakiś sposób powiadomiony, że sprawa jest w sądzie?
Na początku nie musi być. I procedura jest taka, że idzie się do, można wybrać adwokata i to jest bardzo dziwny taki sposób. Wybiera się adwokata, żeby on podpisał dokumenty, żeby ten wyrok podpisał. I to nawet może być adwokat, który pracuje w tej samej firmie, która skarży. Ja wiem, że to jest bardzo dziwne, brzmi, ale właśnie tak jest napisane prawo. Także można, po prostu inny adwokat musi podpisać wyrok. Idzie się do sądu i po prostu sąd wyda wtedy wyrok.
Czy ten Confession of Judgment może być użyty w innym przypadku, na przykład w przypadku jakichś usług, czy w przypadku transakcji kupna-sprzedaży, gdzie mamy oddać pieniądze, czy to można również użyć?
Nie, nie, to nie jest prawo, które jest dla konsumerów. Także przykładowo powiedzmy accountant, czy powiedzmy adwokat, czy lekarz nie może sobie włożyć w umowie, nie może mieć tak zwany confession of judgment. Także jakiś pacjent nie płaci lekarzowi i później lekarz chce go skarżyć i po prostu idzie do sądu i automatycznie załatwia wyrok. To nie, to właśnie nie. To jest właśnie w tych sytuacjach, kiedy są pożyczki, gdzie jest nota i po prostu się załatwia jakąś tam pożyczkę, i ktoś komuś pożycza pieniądze. Także przykładowo banki mogliby to wpisać w dokumenty. Ja też, jeżeli komuś pożyczam pieniądze, to też muszę myśleć tak, jak bank myśli. Także muszę, you know, i mam nawet lepsze wyjścia w tej sytuacji, jest mi więcej rzeczy wolno w tej sytuacji niż przykładowo bank. Ale także te rzeczy mogą być wpisane w dokumencie.
Często takie umowy są sporządzane, bo to nie jest standardowa umowa, która <clears throat> zawarta jest pomiędzy dwoma osobami.
Jest to bardzo standardowa umowa, z tym, że ta malutka rzecz, klauzula, która może być wpisana, nie jest to po prostu wykorzystane tyle, jak powinno, często jak powinno być.
Nie wiedzą o tym pożyczający pieniądze, wiedzą o tym adwokaci, nie chcą tego wprowadzać, nie chcą upraszczać tych spraw. Jak to jest? Bo mi to wygląda tak, że adwokaci chcą zaoszczędzić sobie troszeczkę pracy, spisują tego typu umowy, żeby potem nie ciągnąć dwóch stron po sądach, no i sprawę mieć łatwiej załatwioną.
Wie pan, że, tak powiem szczerze, że teraz nie pomyślałem o tym aż do tej chwili. I uważam, że nie wiem dlaczego to nie jest stosowane, ale fakt jest taki, że jeżeli to jest w dokumencie, to jest mniej pracy dla adwokata. Dopiero teraz wpadłem na ten pomysł. Ja nie wiem, czy to jest właśnie dlatego, to nie jest używane, ale jest taka możliwość. Także jeżeli ktoś ma tą klauzulę w swojej umowie, to fakt jest taki, że to uprości wszystko i też będzie taniej, faktycznie.
No to wróćmy do tej procedury. Powiedzmy, ktoś jest mi winny pieniądze, Jest ta klauzula, zakładam sprawę w sądzie, jak długo będę czekał, zanim będzie wyrok i czy o tym wyroku muszę powiadomić swojego dłużnika.
Nie musimy informować dłużnika na samym początku. Musimy i nawet nie musimy go o tym informować, o tym, że jest wyrok. Jak szybko to będzie trwało? To może trwać miesiąc czasu. Zakładamy sprawę i już możemy pójść do sądu i możemy po prostu już mieć wyrok. Kiedy musimy informować dłużnika o tym, że był wyrok, to jest wtedy, kiedy szukamy, gdzie ta osoba coś ma. Także przykładowo to się nazywa tak zwane supplementary proceedings. Jeżeli przykładowo chcemy im ściągnąć pieniądze z jakiegoś czeka od pracodawca, czy pieniądze po prostu wyciągnąć z konta jakiegoś, to wtedy musimy ich o tym poinformować, że jednak, że był wyrok.
No, taki wyrok, co w takim wyroku jest, czego może obawiać się dłużnik, jak te pieniądze będą od dłużnika potem egzekwowane. Wiadomo, że są trudne czasy, jeżeli ktoś nie ma, no to nie wyciągnie tych pieniędzy z kieszeni.
To jest prawda. Także od razu mówię, że jeżeli ktoś nie ma pieniędzy, jest ciężko z tej osoby coś wyciągnąć. Jeżeli ta osoba ma pracę, możemy po prostu zrobić tak zwane garnishment i co tydzień można jakieś pieniądze będą wpływały. Także jest sposób, jak to zrobić. Jeżeli ktoś ma na koncie jakieś pieniądze, jeżeli ktoś ma dom, jeżeli ktoś ma samochód, jeżeli ktoś ma różne rzeczy, można po prostu, są sposoby, jak to wszystko ściągnąć.
Są sposoby.
Jeżeli ktoś ma, przykładowo ktoś jest udziałowcem w jakiejś firmie i powiedzmy, że ta firma ma jakąś wartość, to można tak zwane shares im zabrać tej osobie.
Z takiego własnego doświadczenia, te osoby, które pożyczają pieniądze, które no może mają większe zaufanie do kogoś i potem kończą w sądzie, to są osoby prywatne, osoby bardzo zamożne, osoby średnio zamożne. Kto pożycza, komu się nie oddaje pieniędzy?
To są ludzie, którzy naprawdę ciężko pracują, mają troszeczkę pieniędzy, to nie są bogaci ludzie. A bogaci ludzie, szczerze powiem, że inaczej podchodzą do tych spraw. Od razu uważają na to, żeby był jakiś weksel, żeby była jakaś umowa. A częściej to są po prostu ludzie, którzy odkładają pieniądze całe życie i ktoś tam ich namawia i czym więcej jest ludzi bez pieniędzy, to tym więcej ludzi ich namawia, dlatego że wiedzą, przeważnie to są ludzie z rodziny. Najlepszy zwyczaj nie pożyczaj. Taki wniosek z tego wszystkiego. I trzeba uważać.
Co można jeszcze zrobić, żeby upewnić się, że nasze pieniądze wrócą do nas z powrotem?
Najlepiej jest, jak ktoś pożycza pieniądze, żeby te pieniądze jakoś zabezpieczyć czymś. Także ktoś, przykładowo, powiedzmy, że ktoś ma dom.
Jak tą pożyczkę zabezpieczyć?
Można żądać, że ta pożyczka będzie zabezpieczona tym domem, czy tam samochodem, który jest spłacony. Wziąć tak zwany title, akt tytuł własności na ten samochód, trzymać go. Adwokat może jakiś tam trzymać tak zwany w escrow, dopóki to nie będzie spłacone. Jeżeli ktoś ma, jest tak jak powiedziałem wcześniej, ktoś jest udziałowcem w jakiejś firmie, a ta firma ma jakąś wartość, można właśnie Te tak zwane shares trzymać, aż te pieniądze będą oddane. I jeżeli ktoś przykładowo ma ubezpieczenie na życie, life insurance, i to ubezpieczenie ma jakąś tam wartość, można żądać, żeby to było jakoś po prostu zabezpieczona, ta pożyczka była, żeby tym była zabezpieczona. Ludzie, którzy pożyczają, powinni tak właśnie myśleć, tak jak bank myśli, bo bank zawsze chce wszystko, co tylko mogą zabezpieczyć.
Tak, zabezpieczyć. Mhm. A jak jest w przypadku, kiedy pieniądze pożyczamy, no nie prywatnej osobie, ale biznesowi?
Są sposoby, jak to można zabezpieczyć. Także powinniśmy o tym, że są tak zwane UCC filings. Każdy biznes ma przykładowo tam jakiś sprzęt. Powiedzmy, że to jest restauracja. I wiemy o tym, i powiedzmy, że to nie jest że to jest spłacone, że jest ten sprzęt spłacony. Pożyczamy pieniądze. Możemy zrobić tak zwany UCC filing. Każda, powiedzmy tam każdy piec, każda rzecz ma jakieś tam numerki na niej są. Możemy to wszystko pozapisywać i można zrobić tak zwany UCC filing ze stanem Illinois i to później już nie może być sprzedane. To jest inaczej mówiąc, to jest tak jak lien. To jest tak jak pożyczka, która siedzi na tym i to jest zabezpieczone, właśnie tym jest zabezpieczone.
Mhm.
Także później, jeżeli ten biznes już nie będzie istniał, zamyka drzwi, ta osoba, która pożyczyła pieniądze, ma pierwszeństwo do tych rzeczy.
No dobrze, to jeszcze o zabezpieczeniach. Żyrant, czyli ta osoba, która zabezpiecza nam pożyczkę, taka osoba też jest nam potrzebna?
Ja uważam, że zawsze, jeżeli pożyczamy pieniądze do jakiejś firmy, że powinniśmy zabezpieczyć pożyczkę tą firmą, wszystkie rzeczy, które są w tej firmie i też powinniśmy to zabezpieczyć żyrantami.
Mhm.
Także czym więcej mamy ludzi, którzy podpiszą, że zabezpieczają to, że to będzie oddane, to jest lepiej dla tej osoby.
Bardzo niestety popularna ostatnio sytuacja, czyli bankructwo. Wiele osób ogłasza bankructwo. Czy jeżeli ktoś ogłosi bankructwo, nasz dłużnik ogłosi bankructwo, to uwolni go od tych zobowiązań finansowych?
Najprawdopodobniej tak. Zależy od faktów, ale jeżeli przykładowo jest to uczciwie zrobione, jeżeli to jest rzeczywiste bankructwo, jeżeli to nie było przykładowo specjalnie robione, żeby oszukać, tak, że jeżeli ktoś dzisiaj pożycza pieniądze, ma pieniążki, jutro ogłasza bankructwo i te pieniążki zginęły, znikły gdzieś, jest duża szansa, że to bankructwo właśnie będzie odrzucone.
Mhm. Mhm. Tylko pocztą. Mhm.
Ale jeżeli to jest faktycznie jest dobre ten, jak się mówi, bankructwo, to najprawdopodobniej niestety ten dług będzie umorzony.
Mhm.
Z tym, że jeżeli przykładowo mamy zabezpieczenie i powiedzmy ta pożyczka jest zabezpieczona domem, jest tak zwany mortgage, inaczej mówiąc, że jest pożyczka, to wtedy w to bankructwo wchodzi, ta osoba jest inaczej wchodzi. Dlatego, że Ta osoba, która pożyczyła pieniądze, są tak zwani unsecured creditors, ci, którzy nie mają żadnego zabezpieczenia, i są ci, którzy mają zabezpieczenie. Jeżeli przykładowo ja mam zabezpieczenie, jestem zabezpieczony tym domem, to ja mogę coś później robić, żeby te pieniądze z tego domu wyciągnąć. Jeżeli jest jakaś wartość w tym domu, która przewyższa przykładowo pierwszą pożyczkę, albo jeżeli my mamy pierwszą pożyczkę, to wtedy sąd nam pozwoli, sąd w bankructwie pozwoli, żeby założyć sprawę o to, żeby zabrać dom.
Oczywiście o wiele łatwiej, jeżeli mamy umowy, jeżeli mamy te wszystkie klauzule, o których mówiliśmy, ale co w przypadku, kiedy no, pożyczyliśmy pieniądze na tak zwaną gębę, nie ma umowy, co zrobić?
Dalej można skarżyć. Po prostu są na to jakieś dowody. Kopie tam jakichś tam, powiedzmy, czeków, coś takiego, co były wypłacane komuś innemu i po prostu to tylko to można udowodnić tym później w sądzie. Także z tym, że to utrudnia bardzo. To jest dużo trudniej, jeżeli ktoś nie ma umowy, nie jest tak łatwo udowodnić.
Niestety, dobry zwyczaj nie pożyczaj, a najlepszy zapytaj wcześniej się, poradź. Można poradzić się oczywiście mecenasa Piotra Wachowskiego i to bezpłatnie, bez umówienia nawet w każdy poniedziałek i czwartek po godzinie 5:30 w kancelarii przy ulicy Belmont. Można oczywiście umówić się również w Park Ridge. Państwa do tego serdecznie zachęcam. Panu dziękuję za te rady, a Państwa oczywiście zapraszam na kolejne programy z cyklu Prawnik Leci wkrótce. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.